Cześć! W tym filmie opowiem o uprawnieniach w systemie C R M. Czym są, do czego służą i jak wpływają na codzienną pracę użytkowników. Uprawnienia to zestaw możliwości, jakie użytkownik ma w systemie. Decydują, kto może przeglądać, edytować, usuwać lub eksportować dane, a także zarządzać różnymi funkcjami i elementami w C R M. Dzięki nim administratorzy mogą precyzyjnie określić, kto ma dostęp do jakich informacji i jakie operacje może wykonywać, co przekłada się na bezpieczeństwo danych i efektywność pracy zespołu. Aby edytować uprawnienia innego użytkownika, przechodzimy do zakładki System, Użytkownicy, a następnie na kartę uprawnienia. W górnej części wybieramy, jakiego modułu uprawnienia chcemy edytować. Podstawowy podział uprawnień obejmuje kilka ról i akcji, które możesz nadać użytkownikowi. Administrator ma pełny dostęp do zarządzania danym modułem. Może podglądać, edytować i usuwać elementy zarówno swoje, jak i innych użytkowników. Przykładowo, jeśli dodasz użytkownikowi uprawnienie administratora zadań, będzie mógł zarządzać wszystkimi zadaniami w systemie, niezależnie od tego, kto je utworzył. Usuwanie własnych pozwala użytkownikowi usuwać tylko te rekordy, których jest właścicielem, na przykład swoje zadania lub kontakty. To dobre rozwiązanie, gdy chcesz, by pracownicy mogli porządkować swoje dane, ale nie mieli wpływu na elementy innych osób. Edycja umożliwia edytowanie elementów, których właścicielami są inni użytkownicy. Dzięki temu wybrane osoby mogą wspierać zespół w poprawianiu lub aktualizowaniu danych. Podgląd to uprawnienie, które umożliwia wyświetlanie danego typu rekordów w systemie. Na przykład, jeśli włączysz podgląd na kontaktach, pojawi się zakładka Kontakty i będziesz widzieć wszystkie dostępne dla Ciebie kontakty. Bez tego uprawnienia użytkownik w ogóle nie ma dostępu do tej sekcji i nie widzi żadnych rekordów tego typu w systemie. Dodatkowe uprawnienia obejmują na przykład rolę superadministratora, który posiada nieograniczone możliwości i pełną kontrolę nad systemem. Może zarządzać wszystkimi elementami i funkcjami bez żadnych ograniczeń. Uprawnienie eksport danych pozwala na pobieranie danych z systemu do dalszej analizy lub przetwarzania. Warto też wspomnieć o uprawnieniach ograniczających, takich jak brak podglądu dla wszystkich usług lub brak podglądu dla użytkowników. Te opcje nie rozszerzają możliwości, ale ograniczają dostęp do wybranych zasobów systemu. Różnica między uprawnieniem a dostępem jest kluczowa. Uprawnienie to możliwość wykonania określonej czynności w systemie, na przykład edycji lub usunięcia rekordu. Natomiast dostęp dotyczy widoczności konkretnego rekordu, jak kontrahent czy projekt. Możesz mieć uprawnienie do edycji, ale nie mieć dostępu do danego elementu, jeśli nie został Ci on udostępniony. Na koniec pamiętaj, że to administrator systemu zarządza uprawnieniami użytkowników. Wystarczy wejść w panel użytkownika i zakładkę uprawnienia, by przypisać odpowiednie role i poziomy dostępu. Dzięki temu praca w C R M jest bezpieczna, przejrzysta i dostosowana do potrzeb każdego zespołu.